Siemano, dziś zaprezentuję wam grę Life Goes On i jest to w sumie początek mojej przygody z tą grą. Kiedyś ją pewnie zobaczyłem na jakimś filmiku i sobie ją kupiłem. Już tu pierwszy etap przeszedłem, ale wrócimy do niego, by wam pokazać, bo odpaliłem tą grę z myślą, że a zdobędę sobie karty, bo mam troszeczkę kart y, do zdobycia w grze i tak. Y, spadamy takim rycerzykiem i giniemy. I teraz spadam kolejnym i sobie mogę chodzić po tych, gdzie mi zginął ten mój rycerzyk. I tutaj sobie możemy tak właśnie po sobie... O fuck, trochę się zacina. I przeszliśmy. To może ja delikatnie zmniejszę tą grafikę. W lewym dolnym rogu ustawiłem, żebyście widzieli timer. I gdzie tu są ustawienia? Menu główne. Opcje. Mm, jakoś może piękna, nie fantastyczna. Nie wiem, ile to się zmieni, bo... O! Co to, nie ma checkpointa? A nie, dobrze, jest, jest, jest. Myślałem, że nam się cofnęło. I zaczynamy drugą. Tutaj też mamy drugiego ludzika, niestety nie taki inny był, który miał... E, jak to się nazywa? Maczugę. Może do niego wrócimy. O, tutaj bez problemu przeszliśmy. Na górze to pewnie nas może pociachać. A, i tu może, i tu pewnie chodzi o to, że ja idę i mam tu zginąć. No to jest właśnie taka fajna, że można troszeczkę pomyśleć i... O fuck. No na bok! A, dobrze. No i sobie idziemy i elegancko, kolejna misja zrobiona. Także, no, pokażę wam w tym filmiku tą gierkę. To chyba idealnie aż się udało. Nic nie jest niemożliwe. No i to zobaczymy, czy nic nie jest niemożliwe. Ogólnie nie wiem, skąd tą mam gierkę. Pewnie jakiś Humble Bundle albo coś. Na, no, ona na pewno nie jest droga. Na pewno nie jest droga i się teraz zacina. Kurczę, spadłem tyle razy. Eee, może... Ja już w sumie nie mam co wyłączać, żeby to się mniej cięło. Dobra, teraz się nie tnie. A, doskoczyliśmy. Tam jest jakiś ludzik. Co? Czekajcie, bo tu coś... A, dobra, okej, jasne. Myślałem, że coś jeszcze trzeba będzie zrobić, a to po prostu miałem yy, się cofnąć. Ciekawe, co ta żabka w ogóle robi. Pewnie nas będzie chciała zjeść. Całkowity brak poszanowania dla rycerskiego życia przyniósł ci zwycięstwo. Dokładnie. Dokładnie tak. Pionowe przejścia.
No. Chwila mija za, ten początek gry, tak widzę, że mi się ścina, zanim się załaduje ta mapka. O, możemy się normalnie wspinać. A tutaj pewnie... Mogę tak? Oszukałem grę, nie skorzystałem z tego po prawej. O kurczę, jednak skorzystałem, znaczy po lewej. Jednak skorzystałem. Siema? Chyba nie o to chodziło. Chociaż, czekajcie. Nie, złap się! Ajajaj. Wiecie, to może być, że... Z... Kurde, z lewej strony pewnie jest yy, szybciej pod względem, że mniej tych ludzików można zmarnować. A nie, to tędy po prostu chodziło. Tam byśmy trafili do zwierzaczka. No powiem wam, że fajna taka gra logiczna. A ogólnie na kompie teraz nie gram za dużo, tylko sobie na przykład jak mam jakieś takie gierki, co kiedyś kupiłem, to sobie wchodzę i dropię jakieś karty, żeby zarobić zero zero trzy groszy na Steamie. Polecam, to jest najlepszy biznes życia. O, dobra, tu tak. Czyli tak, tu pewnie będę musiał zginąć. Fuck. No nie, przesuń się, ziomek, gdzie ty umarł? Mogę go kopnąć? No nie, słabo umarłeś. Słabo umarłeś. O, ten lepiej. Tylko co mi to dało? A, że mogę tu przejść. Ale tam nie przejdę. Czekajcie, to mi dużo chyba nie da w tym momencie. Co mi to mogło dać? Fuck. W ogóle, o widzicie, ten ma już maczugę. A może ja tak mam sobie tyle ludzików tak zrobić i po prostu na nich stanę i będę miał wyżej? A, szybciej. No nie, ten zaraz mi zaczną spadać. Może, może stąd go już powinienem zabrać. O, no, trzeba było po prostu na swoim stanąć. Także no.
Testowane przez rycerza, zatwierdzone przez grabarzy. W ogóle <laughs> dobry pomysł na gierkę, bardzo dobry pomysł. Coś takiego mi do głowy jeszcze nigdy nie przyszło, żeby coś, coś ala taką grę zrobić. No i co ja tu muszę zrobić? Tu mam... Coś, coś za łatwe to było. Coś mi tu... No czy wiem, no to są początkowe poziomy. Ale od razu widzę tu jakiś post, post, podstęp. O, tu mamy punkt, tu mamy, nic nie mamy. Może muszę się teraz wrócić. Kurde. Kurczę, blaszka. Zobaczcie, teraz tu. O, a, dobrze. No. Fajne, fajne. Lubię, jak w takich gierkach można pomyśleć. O, mamy trzeciego. Zdobywasz puchar z poziomu ogniste. Ty nie zasłaniaj tym toporem, ziomek. No zobaczcie. <laughs> No nie zobaczę. Idź stąd. <laughs> Co za cham topór. Ten ogromny, podwójny topór jasno daje do zrozumienia, że ten, który nim włada, stanowi zagrożenie dla innych i dla siebie samego. Ale co mi to daje? Chyba nic. Chyba te bronie to nic nie zmieniają. Bo już mam miecz, maczugę i topór. A to co mi dało? O! O, stój, stój, stój. No i co ja mam z nim zrobić? Ej, tu są diamenty! Ojej, zabiłoby mnie. Mogę go walnąć? No siema. Nie no, on mnie pewnie zje. <laughs> No właśnie. A on śpi teraz. Ja go może mogę... Pchaj go! Dawaj go! Nie wiem, co mi to niby dało, że go mogę pchnąć. Ty, to już pierwszy level, który nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, mogę...
Czy ja tam muszę tylko... Dobra, chyba już wiem, o co chodzi. Zobaczcie, ja teraz tam tutaj tym mogę stanąć i on żeby się... Kurczę, chyba muszę zrobić tak, żeby on się tam nie nadział, tylko tak leżał ciałem nad nich. Chyba się tak nie da. O, to stój! Kurde. O. I teraz robię... Czekajcie, przesuwam. Teraz on spadnie. Jurek śpi. <laughs> Myślałem, że spadnę. <laughs> Jurek śpi, a mi się udało przejść ten etap. Ciężkie, cię pier... Wstydź się. No, pierwsza, pierwsza misja, na której myślałem, jak to przejść, jak to, co tu chodzi. Ale jakoś się udało. Jakoś się udało. Hełm wikinga. Hełm ozdobiony modnymi rogami, przypominającymi bydło prowadzone na rzeź. Pod tym względem nigdy nie sądziłem, nie miałem takiego mniemania o wikingach. Ja. Bydło na rzeź. Tędy mogę, ale też mogę zginąć, więc pewnie trzeba o to, trzeba pewnie zginąć. E, tu sobie mogę... Też mogę zginąć, więc też mogę to zrobić, ale nie, on się tam spali. Czyli muszę iść to wyłączyć pierw. Jurek widzę na górze tam stoi. A może Jurek mi musi pomóc. Mogę iść do Jurka. Chyba nie mogę. Mogę przecież sam tu przebiec. A co mi to daje? Ciężka sprawa, bo tu nie widzę żadnego przełożenia, co mogę... O, mogę się wrócić. Ale co mi powrót da? Do Jurka mógłbym skoczyć. Cześć, Jurek. Mogę iść znowu do Jurka. Może ja muszę mieć jakąś broń konkretną, żeby coś z nim zrobić. Weź go przepchaj.
Teraz mam miecz. O, teraz to nie doskoczyłem. Nie, to raczej nie jest możliwe, żebym coś ja z nim zrobił. W ogóle nie wiem, po co on tu może być. Po coś, gościu, tu jesteś, tylko po co? Tu mogę... Tu nie mogę. Może to... A, o kurde, jakie to proste było. Ojej. <laughs> Um... O kurde. To było naprawdę proste. Dzięki poświęceniu innych ludzi. Ten poziom naprawdę był łatwy. Tylko ja trochę go chciałem przekombinować chyba. Dobra, lecimy dalej. A myślę, że jeszcze jest jeden. No zależy, jak będą ciężkie teraz poziomy. Więc tak, musimy się dostać na dole. Widzę, że już to jakoś będzie podnosić te dźwigi. O! Panie, to jest drewno, ono się spali, jak tak długo będzie. Dobra, robimy ludzika. Jak tu zginie mi rycerz, to on się spali. Muszę być szybszy. Szybciej! A, czyli to jednak w drugą kolejność muszę robić teraz. I szybko powrót. Tylko czy ja teraz zdążę? Chociaż nie muszę chyba. Mogę tylko iść tu. To odpalić, szybko zginąć. No i jestem. I bonjour, my love. Bonjour. No tak. Młot bojowy. Możesz wbić nim gwóźdź do trumny. Po co mi oni dają te młotki? Znaczy nowe bronie. Ej, chyba... Kurczę, możemy spróbować cały przejść tą kopalnię. Chociaż nie mam pojęcia, ile to może zająć. Dobra, tu jest dosyć szybkie tempo, to pewnie... O kurde. A, on wróci. Dobra, to więc tu jesteśmy. Tam widzę, Jurek sobie chilluje. Czemu tu nie mogę? Stój, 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 stój.
Ja sobie po prostu muszę zrobić to miejsce, żeby przejść przez to. Znaczy na nich wejść. No i siema. No i gitarson. To mi się podoba. Zwycięstwo sponsorowane przez mało inteligentnych rycerzy. Właśnie kurczę, powiem ci, że to jest inteligencja.